Often we ask, why do bad things happen to good people?
Często pytamy, dlaczego złe rzeczy spotykają dobrych ludzi. Ale to naprawdę nieodpowiednie pytanie.
But you know what? That's really a wrong question.
Za każdym razem, gdy zadasz nieodpowiednie pytanie, nie uzyskasz odpowiedzi.
Anytime you ask a wrong question, you're gonna get no answer.
Powinniśmy zapytać, co się dzieje z dobrymi ludźmi, gdy spotykają ich złe rzeczy.
We should ask, what happens to good people when bad things happen to them? Now, a lot of these things that we talk about, like the things that we're gonna, we talked last night about blessed, blessed are the poor in spirit.
Wiele z tych rzeczy, o których mówimy. Wczoraj wieczorem mówiliśmy o błogosławionych ubogich w duchu.
Well, that's a power position.
To pozycja mocy.
It means to be humble-minded and to not think that you're better than other people.
Oznacza bycie pokornym i nie uważanie się za lepszego od innych ludzi.
Do you know that's a power position?
Wiesz, kiedy zajmujesz pozycję mocy?
When you can actually be humble-minded, not think more highly of yourself than you ought to, always treat everybody else very excellently, don't think anybody is smarter than you, prettier than you, better than you, but you're just all one in Christ.
Kiedy jesteś pokorny i nie masz o sobie większego mniemania niż powinieneś. Zawsze traktujesz każdego jak najlepiej. Nie myśl, że każdy jest mądrzejszy od ciebie, ładniejszy od ciebie, lepszy, ale jesteś jednym z wielu w Chrystusie. To jest pozycja mocy.
That's actually a power position.
Ale wiesz co?
But you know what the world would call that weakness?
Świat nazwałby to słabością.
We have to understand as we hear these things today that they're exact opposite of what we're taught in the world.
Musisz zrozumieć, że to, co dziś usłyszysz, jest dokładnym przeciwieństwem tego, czego uczy świat.
How many of you know Jesus was a little bit different than everything else that was going on in his day and age?
Kto z was wie, że Jezus nie pasował do tego wszystkiego, co działo się w jego czasach?
When he came, he kind of turned things around.
Kiedy przybył, zmienił bieg wydarzeń. W zasadzie mówiono o uczniach, po tym jak Jezus opuścił apostołów, że dosłownie wywrócili świat do góry nogami.
Actually, it was said of the disciples after Jesus left, of the apostles, that these were men who literally turned the world upside down. Well, I don't know about you, but I'd like to be a woman who turns the world upside down.
Więc nie wiem jak ty, ale ja chciałabym być kobietą, która wywraca świat do góry nogami. Chcę być kimś, kogo Bóg może wykorzystać do robienia absolutnie szokujących rzeczy i do robienia tego, czego nikt wcześniej nie robił.
I want to be somebody that God can use to do absolutely shocking things and to do things that nobody has ever done before. And you know what? You should never discount yourself when you hear somebody say things like that and say, well, yeah, that would be nice if that could happen to somebody, but it won't be me.
Nigdy nie powinieneś umniejszać siebie, kiedy słyszysz kogoś, kto to mówi i myśleć, byłoby miło, gdyby tak się stało, ale to nie będę ja. Coś ci powiem, masz tyle samo możliwości, co wszyscy.
Let me tell you something. You've got just as much opportunity as everybody else.
Zależy to jedynie od tego, w co chcesz wierzyć i jak zamierzasz żyć.
It just depends on what you're willing to believe and how you're willing to live. It depends on what you're willing to believe and how you're willing to live.
Zależy od tego, w co chcesz wierzyć i jak zamierzasz żyć.
I'm a little bit weary of people thinking that all it takes to have a relationship with God is to come and pray some prescribed sinner's prayer and then just go back out and live like they've always lived.
Jestem trochę zmęczona ludźmi, którzy sądzą, że relacja z Bogiem polega na przyjściu do kościoła, odmówieniu modlitwy grzesznika, a potem można wrócić do domu i żyć dotychczasowym życiem.
We have to be willing to live a new life for Christ, and it's offered to us.
Musimy chcieć żyć nowym życiem dla Chrystusa. Ofiarowano nam je, mamy moc, żeby tak żyć.
We have the power to live it, but we need to, we need to be ready to be in the world and not of the world.
Ale musimy być gotowi być w świecie, lecz nie być ze świata.
The first we want to talk about today is gonna seem really odd to you.
Pierwszy werset, który dziś poruszę, wyda ci się naprawdę dziwny.
It, it actually seemed a little bit odd to me when I first looked at it years and years ago.
Właściwie to wydał się trochę dziwny dla mnie, kiedy kilka lat temu go zgłębiałam. Brzmi, błogosławieni ci, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni.
And it, it basically says, blessed are those who mourn, for they shall be comforted.
Jakim cudem możesz być błogosławiony, kiedy się smucisz?
How in the world can you be blessed when you're mourning? Because if you're mourning, that means that you got a problem or you're hurting somewhere or you've had a great loss in your life.
Skoro się smucisz, to masz problem. Cierpisz lub przeżyłeś wielką stratę.
I'm sure that there are people watching by T V that you're mourning right now.
Jestem pewna, że oglądają nas w telewizji ludzie, którzy są w żałobie.
You've lost something, you've lost a job, you've lost someone you love, you've lost a relationship.
Straciłeś coś, straciłeś pracę, straciłeś kogoś, kogo kochasz, straciłeś relacje. Może miałeś przyjaciela, na którym ci zależało,
Maybe you've had a friend that you really cared about,
A dowiedziałeś się, że mówił źle o tobie i utraciłeś go.
Found out they were talking about you in an unkind way, and you've lost that relationship. Maybe you've lost an item that meant a lot to you.
Może straciłeś jakąś rzecz, która wiele dla ciebie znaczyła.
Maybe you had a job for a long time and had a lot of money invested in retirement there, and all of a sudden the job went down the drain.
Może miałeś jakąś pracę od dawna i wiele pieniędzy zainwestowałeś w emeryturę i nagle straciłeś tę pracę.
There's a lot of things that we can lose in life.
Możemy stracić wiele rzeczy.
There's a lot of ways that we can hurt.
Możemy cierpieć na wiele sposobów.
And the Bible actually says that when we're hurting, we're blessed because we can be comforted.
A w Biblii czytamy, że kiedy cierpimy, jesteśmy błogosławieni, bo możemy zostać pocieszeni.
But today I want to talk to you about the amazing, the overwhelming amazement of God's comfort and how awesome it is
Dziś chcę ci powiedzieć o tym niesamowitym, obezwładniającym uczuciu, jakie wzbudza Boża pociecha i jak niesamowicie jest mieć problem i znać Boga i być w stanie przyjąć od Niego tę pociechę.
to have a problem and know God and be able to receive His comfort. Just think about all the people in the world who have problems like you have or even worse, and they have no comfort because they don't know where to get it.
Pomyśl o wszystkich tych ludziach na świecie, którzy mają problemy, jak ty, albo nawet gorsze, i nie znajdują pocieszenia, bo nie wiedzą, skąd je wziąć.
All they can do is hurt and hurt and hurt and hurt.
Wciąż tylko cierpią i cierpią.
And not only can you be comforted when you're mourning, but you have the privilege, you and I have the privilege of actually having this belief system that's backed up by the Word of God that sounds so crazy, but it's so true, that I can actually believe that I have got this, this problem in my life and this pain in my life, but I am, something good is gonna come out of this.
Możesz czerpać otuchę nie tylko, kiedy cierpisz, ale masz przywilej, ty i ja mamy przywilej posiadania wiary, która jest wsparta Słowem Boga. Może to brzmi szalenie, ale to prawda. Mogę wierzyć, że chociaż mam ten problem i czuję ból, wyjdzie z tego coś dobrego.
Now that's just downright insane.
To brzmi jak jakiś obłęd.
I'm hurting, but, it, but it's gonna work out for my good.
Cierpię, ale wyjdzie mi to na dobre.
I'm hurting, but when I get through this, I'm going to actually be a deeper, richer, better, more powerful person than I was before I ever had the problem.
Cierpię, ale kiedy przez to przejdę, to będę głębszą, bogatszą, lepszą i mocniejszą osobą niż byłam, zanim ten problem się pojawił.
Do you know, I actually think that this is one of the greatest benefits and secrets of being a believer in Jesus Christ, is we don't have to have a problem and just say, well, it's all over, there's nothing I can do.
Sądzę, że jedną z największych korzyści i sekretów bycia wierzącym w Jezusa Chrystusa jest to, że gdy mamy problem, nie musimy mówić, nic nie mogę zrobić, tyle problemów, to już koniec.
What a mess. I'm at the end of everything. Let me tell you something.
Coś ci powiem.
Having a problem is the best place in the world to begin again.
Problem to najlepsze miejsce na świecie, żeby zacząć od nowa.
You can always find a new place to begin again.
Zawsze możesz znaleźć nowy początek.
What does that really mean?
Co to naprawdę znaczy? Błogosławieni ci, którzy się smucą, albowiem oni zostaną pocieszeni.
Blessed are those that mourn, for they shall be comforted.
Naprawdę cierpię, ale odbiję się od dna.
I'm really hurting, but I'm gonna bounce back.
Czy jest tu ktoś, kto może przyjąć taką postawę?
Is there anybody here today that could take on that attitude? You know, I'm really hurting.
Naprawdę cierpię, cierpię tak bardzo, że ledwo mogę to znieść.
I mean, I'm hurting so bad, I just feel like I can't hardly stand it. But you know what?
Ale wiesz co? Podejmę dzisiaj decyzję.
I'm making a decision today. I am gonna bounce back.
Odbiję się od dna.
I am gonna come back from this.
Wrócę do żywych.
This is not gonna be the end of me.
To nie będzie mój koniec.
Do you hear me, world?
Czy mnie słyszysz, świecie?
I am going to come back.
Zamierzam wrócić. Opowiadam o tym od czasu do czasu, ale dziś rano znowu leżało mi to na sercu.
I tell this every once in a while, but it's in my heart again this morning, so here it comes. I met a woman in a Starbucks coffee shop.
Spotkałam kobietę w kawiarni Starbucks.
She recognized me from T V, and she started to tell me about what a mess her life had been.
Rozpoznała mnie z telewizji i zaczęła opowiadać, jak paskudne jest jej życie.
And she said, I tell you, she said, life has just thrown me under the bus.
Powiedziała, mówię ci, życie wepchnęło mnie pod autobus. A ja na to, ze mną zrobiło to samo, ale postanowiłam poprowadzić ten autobus.
And I said, you know what? It did the same thing to me, but I decided to drive the bus.
Now, you see, she didn't, she didn't understand what I'm trying to tell you today.
Widzisz, nie zrozumiała tego, co próbowałam jej powiedzieć. Zamierzała spędzić resztę swojego życia pod autobusem i wszystkim o tym opowiadać.
She was gonna spend the rest of her life under the bus, and she was gonna tell everybody about it, and she was gonna feel very sorry for herself because she was under the bus.
Zamierzała użalać się nad sobą, będąc pod autobusem. I nie przyszło jej przez myśl, żeby wyczołgać się spod niego.
And never once did it occur to her to crawl out from under the bus and get in the driver's seat and drive it and drive it around and pick up all kinds of other people that were hurting because they were under the bus.
Zająć siedzenie kierowcy. Kierować nim, jeździć w koło i zabierać ludzi, którzy cierpieli, bo też byli pod autobusem.
You know, often we ask, why do bad things happen to good people?
Często pytamy, dlaczego złe rzeczy spotykają dobrych ludzi. Ale to naprawdę nieodpowiednie pytanie.
But you know what? That's really a wrong question.
Gdy będziesz zadawać nieodpowiednie pytania, na żadne z nich nie uzyskasz odpowiedzi.
And anytime you ask a wrong question, you're gonna get no answer.
Powinniśmy zapytać, co się dzieje z dobrymi ludźmi, gdy spotykają ich złe rzeczy.
We should ask, what happens to good people when bad things happen to them?
Co się dzieje z dobrymi ludźmi, gdy spotykają ich złe rzeczy?
What happens to good people when bad things happen to them?
Ktoś napisał książkę i przepraszam, ale nie pamiętam autora, o tym, że kiedy życie staje się ciężkie, to tak już zostaje.
Somebody wrote a book, and I'm sorry I don't remember the author, that, that when, when life gets tough, the tough get going.
Wcale nie musisz tego znosić.
You know, you don't have to just put up with something.
Możesz mieć postawę odbiję się od dna.
You can have this attitude, I'm gonna bounce back. And I'll tell you something.
Coś ci powiem. Cokolwiek zrobiłam, co doprowadziło mnie do miejsca, w którym jestem teraz, a było tego dużo,
What, whatever I've done that's gotten me from where I started to where I am, and there's been a lot of things.
najważniejsze jednak, jak sądzę, jest to, że nie zgadzam się na poddanie się.
The number one thing I think is I just dogmatically refuse to give up. And I tell you, wherever you're at today, whatever's going on in your life, whether you're in this room or you're watching by T V or listening to some recording, no matter what's happened to you or how many times it's happened or how hard it's been, if you will just make a decision right now, I am not going to give up.
Gdziekolwiek dziś jesteś, cokolwiek dzieje się teraz w twoim życiu, czy jesteś tutaj, czy oglądasz nas w telewizji lub słuchasz nagrania, nieważne, co ci się przytrafiło, ile razy lub jak ciężkie to było, jeśli podejmiesz decyzję nie poddam się, odbiję się od dna, pokonam to, ale nie tylko, wyciągnę z tego coś dobrego, bo Bóg nie jest człowiekiem i nie może kłamać, a Jego słowo głosi, że wszystko współdziała dla dobra tych, którzy kochają Boga i są powołani według Jego zamiaru.
I am gonna bounce back. I am gonna overcome. And not only that, I am gonna get something good out of this, because God is not a man that he can lie, and his word says that all things work together for good to those who love God and are called according to his purpose. And you know, we live life forward, but we only understand it backwards.
Zmierzamy przez życie naprzód, ale patrzymy na nie przez przeszłość. Więc gdy cierpisz i myślisz, nie rozumiem tego, to tak bardzo boli, to okropne, to straszne.
So when you're going through things, you're like, I don't understand this. This hurts so bad. You know, this is awful. This is terrible. But, you know, I know you're like me.
Wiem, że jesteś podobny do mnie.
You're over here a few years down the road, and now you look back and you think, oh, my gosh.
Po kilku latach oglądasz się za siebie i myślisz o rety.
Boy, that thing that I thought was so terrible when I lost it, I realize now that that relationship was separating me from God.
Tak okropnie się czułam, gdy straciłam tę osobę, a teraz rozumiem, że ten związek
And wow, is it a good thing that that relationship was lost in my life.
oddzielał mnie od Boga. Jak to dobrze, że ten związek się skończył.
I'm gonna tell you a few different things today that have happened to me over the years, but let's just get a little more of this back first.
Opowiem o paru rzeczach, które przydarzyły mi się przez lata, ale teraz wróćmy do tematu.
What happens to good people
Co dzieje się z dobrymi ludźmi, gdy spotykają ich złe rzeczy?
when bad things happen to them? Well, they grow spiritually.
Cóż, rozwijają się duchowo.
And you know what?
Jedną z najwspanialszych rzeczy, jakie mogą się nam przytrafić, jest rozwój duchowy.
That's one of the greatest things that can happen to us is to grow spiritually. They bounce back.
Zmieniamy się wtedy, stajemy się lepsi, a nie bardziej zgorzkniali.
They become better and not bitter.
Świat jest pełen zgorzkniałych ludzi, którzy są posępni i rozżaleni.
The world is so full of bitter people that are that are sour and resentful and have a chip on their shoulder because life hasn't turned out the way that they wanted it to.
I mają pretensje do całego świata, bo życie nie było dla nich takie, jakby chcieli.
You know, there may be a few people in here today or watching by T V that you've had a great, rosy, beautiful, you know, life, but most of us have had some difficulties along the way, and there's some in here that your life has been similar to a nightmare for a long time.
Może jest tutaj kilka osób lub przed telewizorami, którzy mieli wspaniałe, kwitnące, piękne życie. Ale większość z nas doświadczyła jakichś trudności i wśród nas są też ludzie, których życie przypomina koszmar.
But you know what?
Ale wiesz co?
Don't despair in the midst of that.
Nie rozpaczaj pośrodku tego wszystkiego.
Make a decision that you're gonna bounce back.
Podejmij decyzję, że się odbijesz i polecam ci coś jeszcze.
And I'll tell you something else that I recommend. Don't even really try to figure it out.
Nawet nie próbuj tego zrozumieć. Nie próbuj porównywać się z innymi ludźmi.
Don't start comparing yourself to other people.
Dlaczego ja?
Why me? You know, why is their life so great and mine is not?
Dlaczego ich życie jest takie wspaniałe, a moje nie?
I can't answer all those questions, and I doubt that God's gonna answer them for you.
Nie umiem odpowiedzieć na te pytania i wątpię, czy Bóg ci odpowie.
He may show you a few things.
On może ci pokazać kilka rzeczy. Może z powodu niewiedzy otworzyłeś przed nimi drzwi i teraz musisz żyć w zgodzie z Bogiem, żeby zamknąć te drzwi, by sprawy przybrały inny obrót.
Maybe, you know, through lack of knowledge, you've opened a lot of doors in your life that now you need to get right with God and get those things closed, those doors closed, and things can turn around.
Ale wiele razy po prostu nie wiemy, dlaczego coś się przytrafia.
But a lot of times we just don't know why things happen.
I odkryłam, że nie muszę tego wiedzieć.
And I've found out that I don't have to know why they happen.
Wystarczy, że wiem, że jest ktoś, kto może wszystko zmienić i zło przemienić w dobro.
All I need to know is the one who can change them and turn them around for good. Amen? They don't count what they've lost, but they count what they've got left.
Nie licz tego, co straciłeś, ale to, co ci zostało.
Boy, it's so dangerous to just sit around and think about, well, this didn't work out and that didn't work out.
Tak bardzo niebezpieczne jest myśleć, to mi nie wyszło, tamto mi nie wyszło.
How many things do you have in your life right now that are working out?
A ile rzeczy ci wychodzi w życiu? Ilu wielkich błogosławieństw doświadczasz?
How many great blessings do you have?
Potrafisz chodzić, umiesz mówić, słyszysz, widzisz?
Can you walk? Can you talk? Can you hear? Can you see? Were you able to get up and go to the bathroom this morning without having to have somebody put you in a wheelchair and roll you there?
Byłeś w stanie wstać rano do łazienki i zrobiłeś to samodzielnie? Nikt nie musiał ci w tym pomóc.
Did you have a roof over your head last night, or are you like some of the people that I've seen right here in your own city who are getting ready to sleep out in the streets in the winter?
Czy miałeś dach nad głową zeszłej nocy, czy żyjesz jak ludzie, których widziałam tu w tym mieście, jak kładli się spać na ulicy zimą? Nadal nie sądzę, że to musi być absolutnie niesamowicie straszne.
I, I still just think that just must be absolutely unbelievably awful. And you know, even if some of them could do something about it and they won't, there's still a problem there.
Nawet jeśli niektórzy z nich mogli coś z tym zrobić, a nie zrobili, to nadal jest pewien problem.
There's still something that they're, they're missing, and we still can at least have compassion on them.
Nadal czegoś im brakuje, więc możemy chociaż im współczuć.
We can still at least pray for them and not say, well, you know, bless God, if you want to do something about it, you could.
Możemy przynajmniej modlić się za nich, a nie mówić, na pewno mogłeś coś z tym zrobić, ale nie zrobiłeś i dlatego jesteś w tym miejscu. Niektórzy ludzie są tak złamani, że nie wiedzą, jak zrobić cokolwiek z tym, co się dzieje w ich życiu.
Some people are so broken that they don't know how to do anything about what's going on in their life. People who are good people, who are good, godly people, and bad things happen to them, they continue obeying God no matter what.
Ludzie, którzy są dobrzy, są pobożnymi ludźmi, mimo że spotykają ich złe rzeczy, nadal są posłuszni Bogu bez względu na wszystko. Nie muszą czuć się dobrze, żeby słuchać Boga.
They don't have to feel good to obey God. They do it no matter how they feel.
Robią to niezależnie od samopoczucia i doświadczają Bożej pociechy.
And they experience the comfort of God. Let's go to Second Corinthians one,
Zerknijmy do drugiego listu do Koryntian.
three through four.
To powinno sprawić, że poczujesz się dużo lepiej ze swoimi problemami.
This today should make you feel a lot better about your troubles. You might even get excited about your problem.
Może nawet zaczniesz się cieszyć z problemów.
You never know.
Nigdy nic nie wiadomo. Nie sądziłam, że uwierzycie w to, ale...
I didn't think you'd believe that, but let's start in verse three.
Zacznijmy od wersetu trzeciego.
Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ,
Błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec miłosierdzia
the Father of sympathy, pity, and mercy, and the God who is the source of every comfort.
i Bóg wszelkiej pociechy.
Now, let me just stop here for a minute and say, when you're hurting, it's pretty near useless to run to people thinking that they're gonna give you enough comfort to get you over it.
Zatrzymam się na chwilę. Kiedy cierpisz, to praktycznie nie ma sensu biec do ludzi z myślą, że otrzymasz od nich pocieszenie, żeby przez to przejść.
Now, I'm not saying people can't help.
Nie mówię, że ludzie nie potrafią pomóc. To dobrze, że ktoś się za ciebie modli.
It's good to get somebody to pray for you. It's good maybe to have somebody listen to you.
Dobrze jest mieć kogoś, kto cię wysłucha. Zawsze jest miło, gdy ktoś powie, przykro mi, że cierpisz, rozumiem.
It always feels nice when somebody says, I'm sorry you're hurting, I understand. But even with all of that, they can't give us enough comfort
Ale mimo to ludzie nie mogą nam dać tyle otuchy, żeby nas umocnić i postawić na nogi i sprawić, że wrócimy na właściwy szlak.
to get us strong enough on our feet and moving in the right direction again. Always go to God first when you have a problem.
Zawsze zwróć się najpierw do Boga, kiedy masz problem.
Do not go to the phone, go to the throne.
Nie idź do telefonu, idź do tronu. A tak często biegniemy do ludzi,
And so often we run to people that don't even know how to clean up the messes in their own life, and we're asking them what we should do about ours.
którzy nie wiedzą, jak uprzątnąć bałagan w swoim własnym życiu i pytamy ich, co powinniśmy zrobić z naszym.
And so I like this, that God is the source of all comfort.
Podoba mi się to, że Bóg jest źródłem wszelkiej pociechy.
And I can tell you, there are people in here right now that you need to hear what I said, because every time you got a problem, you run to one of your friends.
Są tu ludzie, którzy muszą to usłyszeć, bo za każdym razem, gdy mają problem, biegną do przyjaciół.
Have you ever gotten mad at somebody because you went to them for help and they didn't even seem to understand what was going on?
Czy zezłościłeś się kiedyś na nich, bo poszedłeś do nich po pomoc, a oni zdali się nie rozumieć tego, co się stało?
Come on, have you ever got, anybody here ever gotten mad at your husband?
Czy są tu panie, które złościły się na męża?
Any lady ever gotten mad at your husband because you tried to convey to him how you were hurting and they just like didn't get it?
Chciałaś mu powiedzieć, że cierpisz, a on jakby tego nie rozumiał.
You see, I've told Dave, I don't care if you understand or not.
Ja powiedziałam Dave'owi, nie dbam o to, czy mnie rozumiesz, czy nie, mów, że tak.
Tell me you do. It's gonna be better for our marriage if you pretend in this situation.
Lepiej będzie dla naszego małżeństwa, jeśli będziesz to udawał.
Normally, I like you to be real, but in this, you can pretend.
Zazwyczaj wolę, jak jesteś szczery, ale w tym przypadku udawaj.
Just look at me very sympathetic and say, I understand.
Patrz na mnie ze współczuciem i mów, rozumiem. I teraz tak robi. Ja wiem, że nie mówi prawdy, ale to sprawia, że czuję się dobrze.
And you know, he does it now, and I know he's not telling the truth, but it still feels good.
Pomaga mi.
Still helps me.
Niekiedy dostaję więcej otuchy od mojego psa niż od ludzi.
I think I get more comfort from my dog sometimes than I do people.
Kto z was ma naprawdę dobrego psa, który was kocha?
How many of you know that if you got a really good dog that loves you, I mean, you can have something going on, you're gonna get all the kisses and all the, you know, you can just like, amen.
Coś się dzieje. Dostajesz te wszystkie całusy i wiesz.
So if you're the kind of person who keeps going to somebody and you're aggravated at them all the time because they're not giving you what you want and need, how about going to God?
Więc jeśli jesteś osobą, która wciąż chodzi do kogoś i cały czas go obciąża, a on nie daje ci tego, czego chcesz, to może zwróć się do Boga.
Werset czwarty.
Verse four, who comforts, consoles, and encourages us in every trouble, every calamity and affliction, so that we may also be able to comfort, console, and encourage those who are in any kind of trouble or distress, with the comfort and the consolation and the encouragement with which we ourselves are comforted, consoled, and encouraged by God.
Ten, który nas pociesza w każdym naszym utrapieniu, w każdej katastrofie i nieszczęściu, byśmy sami mogli pocieszać tych, co są w jakiejkolwiek udręce, pociechą, której doznajemy od Boga. Rozwinę tę myśl trochę i gorąco zachęcam cię, spróbuj uczyć się polegać i ufać Bogu.
So if I could just take this to the very edge and see if you can believe this with me. Do you know, I believe in my life that there are things that God could have delivered me from much more quickly than what he did, but he didn't.
Wierzę, że Bóg mógł mnie wyprowadzić z pewnych sytuacji znacznie szybciej niż to zrobił. Ale nie zrobił tego
And it was specifically so I could bring the people that I teach the comfort that I'm able to bring them now.
właśnie po to, żebym teraz mogła przynosić otuchę ludziom, których nauczam.
Because when I talk about going through things, I'm not just, didn't just get it out of a sermon book.
Bo kiedy mówię o przechodzeniu przez trudności, to ja nie wyciągam tego z motywacyjnej książki. Znam to, przeżyłam to, wiem, o czym mówię.
I've been there, done that, know what I'm talking about, and I know that God is faithful.
I wiem, że Bóg jest wierny.
So if you want to be used by God, if you have dared to say, God, use me.
Więc jeśli chcesz, żeby Bóg się tobą posługiwał, jeśli masz odwagę, by powiedzieć, Boże, posługuj się mną. Jeśli masz odwagę, by się modlić, Boże, chcę, żeby się mną posługiwał.
If you have dared to pray, God, I want you to use me.
Kto z was był na tyle odważny?
I mean, if you have dared to pray that, God, I want you to use me. Well, then guess what?
Boże, chcę, żebyś się mną posłużył. Więc zgadnij,
You just put yourself right out there.
sam się wystawiasz na problemy, bo jeśli chcesz pracować dla Boga, musisz mieć doświadczenie.
Because you know what? If you want to work for God, you got to have some experience.
Nie wystarczy tylko mówić o tym, co jest w książce, musisz mieć doświadczenie.
It's not good enough just to say what's in a book. You got to have some experience.
W Biblii czytamy, że nawet Jezus nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał.
And the Bible says that even Jesus learned obedience through the things that he suffered in Hebrews five.
To list do Hebrajczyków. Jak ktoś, kto zawsze był nieposłuszny, może nauczyć się posłuszeństwa?
Now, how could somebody who was never disobedient learn obedience? What that means is he learned the price of obedience.
Musi poznać cenę posłuszeństwa.
He learned what it cost to really obey God and to be prepared.
Jezus poznał cenę posłuszeństwa wobec Boga i był przygotowany.
And the Bible says that he was prepared and equipped for his office as high priest through the things that he went through.
Zgodnie z Biblią był przygotowany i wyposażony do objęcia stanowiska arcykapłana dzięki temu, co wycierpiał.
You know what?
Ja mam kwalifikacje, żeby ci służyć, bo wiele doświadczyłam, żeby je zdobyć i dlatego mogę stać tutaj, bo wiem, o czym mówię.
I'm qualified to minister to you because I've been through what I need to be through to get the qualifications to stand here and know what I'm talking about. And if you want to be qualified to really help somebody else and to have any real power behind what you say, then you're gonna have to trust God that no matter what you go through, He's got a purpose and a plan for you, and you will be better when you come out on the other side than you were when you went in on this side.
Więc jeśli chcesz być kompetentny i naprawdę pomagać innym, posiadać realną moc, to musisz uwierzyć Bogu w to, że przez cokolwiek przechodzisz, On ma w tym swój cel i plan dla ciebie i będziesz lepszym człowiekiem, kiedy wyjdziesz z trudności, niż wtedy, gdy w nie wchodziłeś.